Witaj YouTube. Chciałem zademonstrować, jak wymienić sprężynę czy amortyzator w Mercedesie W211. Jest to Mercedes Kombi. Tylna klapa otwierana manualnie. Tak wygląda oto ten amortyzator, czy też sprężyna, jakkolwiek to by chciał to nazwać. Numer seryjny w moim przypadku jest to A211 980 1164. Zamienniki, jakie znalazłem, niemieckie zamienniki firmy Bilstein 32045. Nie są to rzeczy tanie, niestety dwie sztuki mi kosztowały prawie 500 zł. Także, ale myślę, że warto wymienić na nowe, tym bardziej, jeżeli ktoś chce trzymać samochód. Nie trzeba ściągać podsufitówki. To jest moja dobra nowina dla Was, bo wiele forów mówi, musicie ściągać. Nie, nie trzeba tego robić. Teraz tak, jak do tego się zabrać? Co trzeba ściągnąć? Aby dostać się, tutaj jest ta sprężyna, należy ściągnąć ten oto cover boczny, wypiąć te zapinki, które się tu znajdują. Również ten oto kawałek covera, również te zapinki. Jak je ściągnąć? Można próbować to podważać. Lecz co ja robię? Stosując małą śrubkę wkręta, wkręcam się w środek. Wkręcam się w środek oto tej spinki, robiąc małą dziurkę, wówczas wyciągam środek i wypycham to. Można też to również wepchnąć do środka, jeżeli ktoś ma nowe takie spinki, wówczas to gdzieś tam poleci, no ale będzie to mogło tam zawsze hałasować, latać. Warto nawet przy nowych, tak jak ja to robię, czy nawiercić i po prostu później wkręcić, czy od razu starać się delikatnie wkręcać, tak żeby nie wepchnąć tego i to wyciągnąć. Jest to dosyć proste, myślę, że każdy sobie z tym poradzi. Teraz tak, z zewnątrz bardzo prosto się to dostać. Jak to odpinamy? Wkładamy śrubokręt i po prostu wypychamy to z kulki. A kulka w ten sposób oto wygląda. Wkładamy śrubokręt w to miejsce i wypychamy w tą stronę z kulki utrzymującej. Środek. No jest największe pytanie, co robimy w środku? W środku wystarczy odkręcić tą oto część. Jest tutaj mały torx. Już nie pamiętam teraz. Odkręcamy, wówczas to nam schodzi. Co będziemy widzieli w środku? Zaraz Wam zademonstruję. Wracam po krótkiej, krótkiej przerwie. Ok, YouTube, co zostajemy w środku? Taką oto zaślepkę nad tym napisem prawa i strzałka do góry, więc w taki sposób będzie musiała być później ona zamontowana. Po jej wyciągnięciu trzeba tam trochę się pomęczyć, bo wiadomo, nie jest to takie może oczywiste, na początku ją wykliknąć, potem jak ją mi się udało wydostać, jak gdyby udało mi się dostać to, że wyciągnąłem ją w tą stronę, wówczas tył wszedł do środka i wyjechała ona na zewnątrz. Co otrzymałem w środku? Piękny dostęp do tej oto kulki. Mimo że jest taki piękny, nie jest taki oczywisty, żeby ją wyciągnąć. Teraz tak, jak to wyciągnąć?
Nie polecam w żadnym wypadku podważania. Dlaczego? Uszkodzicie sobie podsufitówkę. Co lepiej zrobić? Utrzymać ją mniej więcej w tym miejscu śrubokręt i po prostu wybić młotkiem. Wybijamy młotkiem, wówczas przód robimy to samo i montaż z powrotem. Jak zamontowujemy, dostajemy się z powrotem nową częścią na tą kulkę i klikamy ją poprzez przytrzymanie śrubokrętu od góry i dociśnięcie do dołu. Nie jest to może takie, przynajmniej z drugiej strony nie było, zamocowanie bezpośrednio tego uchwytu w środku. Nie jest to takie proste, aby to zrobić bezpośrednio, czyli tak, przynajmniej z prawej strony, z lewej, jak to jest opisane, żeby to nałożyć w ten sposób. Ale jak to nałożyłem? Nakładałem to od boku, delikatnie, gdy już byłem w takim momencie, wówczas, tak jak pokazywałem, śrubokrętem wepchniemy. Nie jest to proste nałożyć w ten sposób. To jest tak, przy wyciąganiu wypychamy, nie męczymy się nawet. Jeżeli tylko wypchniemy, nie męczymy się, żeby ona zeszła. Nie ma sensu zrobić sobie tył od zewnętrznej strony, wówczas swobodnie ręką po prostu wyciągniemy to. I to wszystko, koledzy. Montaż w drugą stronę. Wkładamy to, zamocowujemy, montujemy wszystkie plastiki zrobione. Przy dobrze sprawnych rączkach myślę, że 10 minut pracy i powodzenia.